Bo ten obiekt z zewnątrz naprawdę budzi szacunek i widać, że jakość prac jest dobrych, a w związku z tym i też był dobry nadzór. Także za ten nadzór serdecznie dziękuję służbom inwestycyjnym, jak i gospodarzowi i gospodarzom tego obiektu, którzy z tego co wiem przechodzili w linii. No i drodzy policjanci, którzy pełnicie tutaj służbę, każda instytucja zasługuje na to, aby funkcjonowała w godziwych warunkach, miała godziwe narzędzia pracy, dobre wyposażenie.
Baczność!
Szanujcie to, co macie.
Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na prawo! Patrz! Sztandar Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach odprowadzić. Kompania, baczność! Na ramię! Broń! Prawo! Zwrot! Za mną! Marsz! Panie komendancie, dowódca uroczystości podinspektor Sroka melduje zakończenie uroczystego apelu.